Witajcie, z tej strony Marceli z Sekretów Handlu. Zapraszam Was na garść informacji ze świata ecommerce. Gazeta kropka p l informuje nas. Inflacja już do nas płynie? Brakuje wolnych statków oraz kontenerów. Ceny frachtu biją rekordy. Ceny frachtu biją kolejne rekordy, wskazują analitycy P K O Banku Polskiego. Transport morski, szczególnie z portów azjatyckich do europejskich, drożeje dosłownie z dnia na dzień. To kolejny czynnik, który może podnosić ceny dla konsumentów w Polsce i na całym świecie. To, co dzieje się w portach, jest spowodowane szybkim powrotem koniunktury globalnej, w tym między innymi w Europie i Ameryce Północnej. Rośnie popyt konsumentów, zakłady produkcyjne uzupełniają zapasy. Bogate kraje potrzebują tu i teraz kolejnych dostaw towarów, między innymi z Chin. W portach i terminalach jest nad wyraz tłoczno. Statki są wykorzystywane z niemal pełną wydajnością, a kontenerów i kontenerowców i tak brakuje. Słowem, zapotrzebowanie nie spotyka się z odpowiednią podażą, więc ceny frachtu szokowo rosną. Moce załadunkowe portów są ograniczone, powstają zaległości sięgające nawet kilku tygodni. Ceny frachtu oczywiście nie mają przełożenia jeden do jednego na ceny towarów na sklepowych półkach. Importerzy są zmuszeni także schodzić ze swoich marż. Niemniej w cenach importowanych towarów, na przykład żywności, możemy zobaczyć jakiś efekt obecnej sytuacji. O E C D oszacowało niedawno, że pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, pięćdziesięcioprocentowy wzrost kosztów transportu może przyspieszyć tempo wzrostu cen importowanych o około dwa i pół procenta kwartał do kwartału. Ceny rosną, a Polacy tną wydatki. Z danych G U S za pierwszą połowę dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wynika, że inflacja wyniosła trzy przecinek sześć procent. Jednocześnie okazuje się, że pandemia COVID dziewiętnaście nauczyła nas oszczędności. Z badania dla rejestru dłużników B I K Infomonitor wynika, że czterdzieści dwa procent Polaków chce ograniczyć wydatki, głównie te na przyjemności takie jak kino, książki czy wyjście do restauracji. Polacy chcą wydawać mniej. Skłoniła ich do tego pandemia, która zachwiała finansami niektórych gospodarstw domowych. Zawirowania na rynku pracy, niepewna sytuacja pracowników niektórych branż, strach przed tym, co przyniesie jutro, sprawiły, że zaczęliśmy ostrożniej gospodarować budżetami domowymi.
Polacy chcą ciąć swoje wydatki głównie na przyjemności. Na kino, teatr, książki, koncerty, wyjścia do restauracji czy klubów fitness. Plany cięcia wydatków dotyczą także odzieży i obuwia, krótkich wyjazdów czy usług fryzjerskich i kosmetycznych. Choć akurat w przypadku usług beauty co dziesiąty badany zaplanował wydać więcej, ale i tak nie równoważy to odsetka osób odwołujących wizyty u fryzjera czy kosmetyczki. E-commerce będzie odpowiadał za dwadzieścia procent sprzedaży w Polsce już za cztery lata. Zdaniem ekspertów C B R E sprzedaż e-commerce w Europie w latach dwa tysiące dwudziestym do dwa tysiące dwudziestego piątego wzrośnie o dwieście dziewięćdziesiąt osiem miliardów dolarów, a w Polsce będzie stanowił aż dwadzieścia procent całości handlu. To wygeneruje zapotrzebowanie na dodatkowe około dwadzieścia osiem milionów metrów kwadratowych powierzchni logistycznej. Jak podkreślają eksperci, rynek europejski jest stosunkowo spolaryzowany pod względem penetracji e-commerce. Są takie kraje jak Wielka Brytania czy Holandia, gdzie rozwój handlu elektronicznego jest bardzo dynamiczny. Natomiast takie rynki jak Portugalia, Włochy czy Hiszpania są mniej ugruntowane. Liderem w Europie pod względem rozwoju e-commerce będzie Wielka Brytania. W ciągu pięciu lat udział sprzedaży online w ogólnej sprzedaży wzrośnie z około dwudziestu pięciu procent w dwa tysiące dwudziestym roku do aż około trzydziestu dwóch procent w dwa tysiące dwudziestym piątym. Na kolejnym miejscu znajduje się Holandia, gdzie aktualny siedemnastoprocentowy udział handlu elektronicznego wzrośnie aż do aż dwudziestu sześciu procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Podium domykają nasi sąsiedzi Czesi, gdzie wzrost będzie nieco mniejszy, bo z około piętnastu procent do około dwudziestu procent w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Polska jest jednym z liderów rozwoju e-commerce. Zostawiamy daleko w tyle takie kraje jak Hiszpania, Portugalia czy Włochy, gdzie udział handlu elektronicznego dopiero w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zbliży się do tego, który my mamy już teraz. Polska jest jednym z najbardziej rozwiniętych krajów, jeżeli chodzi o płatności mobilne, które nasi rodacy pokochali. Mamy też rozwiniętą infrastrukturę, a położenie, położenie w centrum Europy działa tylko na naszą korzyść. Kompetencje cyfrowe Polaków i dostęp do sieci też są na wysokim poziomie, co powoduje, że sektor będzie mocno rósł, a wraz z nim powierzchnia logistyczna, której buduje się rekordowo dużo.
Crowdfunding. Czy można tak sfinansować biznes? Pożyczka bankowa czy zdobycie inwestorów to nie jedyne sposoby na sfinansowanie nowego projektu. Crowdfunding, czyli finansowanie społecznościowe, pozwala na wykorzystanie siły internetu dla zdobycia środków, by wprowadzić na rynek nowy produkt lub usługę. Jak działa ten model pozyskiwania funduszy? Serwisy crowdfundingowe pozwalają użytkownikom dokonywać wpłaty na rzecz osób i przedsiębiorców realizujących nowe projekty. Jeśli chodzi o korzyść dla wspierających, platformy działają zasadniczo w dwóch modelach: nagrody i kapitału. Jeśli chodzi o nagrody, w tym przypadku użytkownicy, którzy decydują się na dofinansowanie projektu, otrzymują od firmy podarunki w zależności od kwoty wsparcia. W przypadku na przykład wideobloga może to być imienne podziękowanie w napisach końcowych filmu dla najbardziej zaangażowanych wpłacających. Natomiast jeśli chodzi o kapitał, niektóre serwisy pozwalają zaoferować użytkownikom udziały w spółce, w zależności od wielkości wkładu. Jakie są najpopularniejsze międzynarodowe serwisy crowdfundingowe na świecie? Kickstarter, Indiegogo, GoFundMe, Patreon. Do polskich serwisów crowdfundingowych należą za to polakpotrafi kropka p l, wspieram kropka to i Patronite. Jakie są natomiast zalety crowdfundingu? Alternatywa dla pożyczek bankowych, P R i lepszy marketing, weryfikacja pomysłów. A jakie są wady? Wymaga to oczywiście czasu i wysiłku stworzenie tak, y, zachęcającej, y, zachęcającej kampanii. Możemy ponieść ryzyko niepowodzenia albo kradzież pomysłu. Szansa jest to szansa na pewno dla ciekawych i przemyślanych projektów. Może być dobrym sposobem na sfinansowanie biznesu, stanowiąc alternatywę właśnie dla pożyczek lub poszukiwania inwestorów. Nasze projekty powinny być na tyle interesujące i innowacyjne, aby zainteresować użytkowników. Równie istotny jest sposób zaprezentowania produktów czy usług. Potencjalni wspierający muszą być w stanie dowiedzieć się jak najwięcej o naszym pomyśle, aby mogli uświadomić sobie jego wartość. Jak sprawdzić, czy biznes wypali? Siedem sposobów na przetestowanie pomysłu na biznes. Dlaczego warto sprawdzić, czy pomysł na biznes wypali? Najkrótsza odpowiedź na pytanie, dlaczego warto przetestować pomysł na biznes przed otwarciem, brzmi, aby nie musieć zamknąć firmy niedługo po jej otwarciu. Nie stracić preferencji, które obowiązują przy pierwszym otwarciu działalności.
Sposób pierwszy. Wykorzystaj serwisy ogłoszeniowe i aukcyjne. Najprostszym sposobem sprawdzenia, czy biznes wypali, jest próba sprzedaży testowego produktu. Jeśli produkt jest fizyczny, możesz wykorzystać serwisy ogłoszeniowe i aukcyjne. Sposób drugi. Wypróbuj działalność bez zakładania firmy. Możesz świadczyć usługi i sprzedawać produkty bez zakładania firmy. Do wyboru masz co najmniej trzy opcje. Działalność nierejestrowana, czyli sposób prowadzenia działalności bez zakładania firmy, możliwy do osiągnięcia przychodu w kwocie tysiąc czterysta złotych miesięcznie. Inkubator przedsiębiorczości. Możliwość prowadzenia działalności pod inkubacją. Budujesz własną markę, ale faktury wystawiasz na inkubator. Rolniczy handel detaliczny. Jest to specyficzny rodzaj działalności nierejestrowanej dedykowany rolnikom. Sposób trzeci. Stwórz ankietę lub poproś o opinię. Jeśli Twój biznes jest mocno lokalny, możesz samemu przeprowadzić badania metodą ankietową. Tworzysz ankietę i wychodzisz na miasto. Szukasz osób, które wpasowują się w Twój target i zadajesz im pytania. Potem zbierasz odpowiedzi i analizujesz, jaką mają opinię o Twoim pomyśle. Sposób czwarty. Wykorzystaj media społecznościowe. Rozszerzeniem badań ankietowych w terenie są media społecznościowe. O ile rozmowa na żywo z potencjalnym klientem jest świetną opcją, o tyle anonimowa ankieta internetowa pozwala poznać zdanie, którego ludzie nie powiedzieliby Ci twarzą w twarz. Wszystkie portale społecznościowe, grupy dyskusyjne, a nawet fora internetowe możesz wykorzystać do badania opinii. Sposób piąty. Wypełnij model Lean Canvas. Model Lean Canvas jest alternatywą dla biznesplanu. W ramach tego modelu masz dziewięć obszarów, które opisują wartość dla klienta, produkt oraz sprawy finansowe. Jakie są to elementy? Jest to, opisujesz problem, opisujesz rozwiązanie, kluczowe miary, jakim będziesz mierzył osiągnięcie sukcesu, wartość, nieuczciwa przewaga, kanały dotarcia, klienci, koszty oraz przychody. Sposób szósty. Przetestuj crowdfunding. Zbiórki społecznościowe są popularną formą zdobycia pieniędzy na biznes. Tak traktuje te portale większość ludzi. Nie każdy bierze pod uwagę, że jest to miejsce, które może okazać się papierkiem lakmusowym pomysłu na biznes.
Załóż zbiórkę na portalu crowdfundingowym i zobacz, czy faktycznie Twój pomysł ma uznanie. Sposób siódmy. Zobacz, co działa w innych miastach. Powielanie pomysłów nie jest niczym złym, zwłaszcza jeśli robi się to inaczej i lepiej. Możesz prześledzić biznes w innym państwie i sprawdzić, co działa. Następnie przenieść to na grunt polski i przetestować. Jest to również dobry sposób na szukanie pomysłów na biznes. Co po przetestowaniu biznesu? Testując pomysł na biznes, nie zapomnij o kosztach przedsiębiorcy. Super, jeśli testując pomysł na firmę, zaczynasz osiągać przychody i wpływają zamówienia. Teraz przyszła pora na podłożenie Twoich prognoz pod tabelki w Excelu i sprawdzenie, czy pomysł działa. Allegro wprowadza kolejne zmiany w regulaminie. Allegro zapowiedziało nowe zmiany w regulaminie dotyczące między innymi zmiany zasad sprzedaży oprogramowania w kategorii komputery. Po zmianach wprowadzonych w kategorii gier jest to kolejny krok, który ma na celu ułatwienie dotarcia do pełnowartościowych produktów. Jest to również istotna zmiana w kontekście wpływu na doświadczenia zakupowe kupujących i ochronę ich przed zakupami niezgodnymi z oczekiwaniami. Jak zdefiniować strategię obsługi klienta? Twój szef chce, aby zachować więcej. Twoi współpracownicy chcą, abyś zrobił więcej. Twoi klienci chcą, abyś bardziej, ci, bardziej się o nich troszczył. Jaki jest twój plan gry? Jeśli go nie masz, nie panikuj. Chociaż jest w stanie dostarczyć więcej wszystkiego, może nie wydawać się wykonalne, biorąc pod uwagę bieżące obciążenia pracą. Masz klientów do wsparcia mimo wszystko. Jest to o wiele łatwiejsze do zrobienia, gdy masz jasną strategię obsługi klienta. Co to jest strategia obsługi klienta? Skuteczna strategia obsługi klienta powinna uwzględniać kilka ważnych czynników, w tym między innymi wgląd w konkurencję, badania konsumenckie, dane z, z marketplace'u, misja i wizja. Elementy strategii obsługi klienta. Przegląd bieżącej strategii obsługi klienta. Pierwszym krokiem do stworzenia strategii obsługi klienta jest przegląd obecnego podejścia firmy do tej obsługi. Celem jest tutaj, aby określić, co działa dobrze dla Twojej firmy i gdzie można stanąć, gdzie można to ją poprawić. Tworzenie mapy podróży klienta. Innym ważnym elementem strategii obsługi klienta jest mapa podróży klienta. Przedstawia ona wszystkie interakcje między klientem a firmą, w tym wszelkie punkty bólu znalezione po drodze. Szkolenie personelu obsługi klienta. Gdy już wiesz, gdzie chcesz się poprawić, następnym krokiem jest udostępnianie tych informacji zespołowi i przeszkolenie pracowników w zakresie każdego nowego protokołu.
Czwarte. Określenie oczekiwań klientów. Niektóre oczekiwania klientów są fundamentalne, jak bycie wiarygodnym i utrzymanie pozytywnego nastawienia. Są to rzeczy, które klient będzie oczekiwać od Twojej firmy za każdym razem, gdy wyciągną rękę. Piąte. Rozwiązanie dla klienta. Doskonała strategia obsługi klienta koncentruje się na rozwiązaniu problemów dla klienta. Czy te problemy są przewidywane lub nieoczekiwane. W większości przypadków, gdy myślimy o obsłudze klienta, domyślnie robimy obraz centrów telefonicznych i zespołów I T odbierających połączenia telefoniczne przez cały dzień i noc. Ale wiele firm rzeczywiście zespoły poświęcone przewidywaniu potencjalnych problemów i przechwytywanie ich, zanim wpłyną one na klienta. Są to zespoły sukcesów klientów. Są kluczowym elementem pełnej obsługi klienta. Nie tylko planują problemy w dół drogi, ale także regularnie meldują się z klientem, kontaktują, aby upewnić się, że wszystko idzie dobrze po zakupie. Szóste. Dostarczenie rozwiązań samoobsługowych. Dzięki usłudze wielokanałowej łatwiej dostępnej niż kiedykolwiek wcześniej, nie ma powodu, dla którego firmy nie powinny oferować swoim klientom opcji samoobsługowej pomocy technicznej. siedem. Rutynowe zbieranie opinii. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć, czego klienci chcą od Twojej firmy, musisz zapytać i co ważniejsze, ich słuchać. Twoi klienci są bardziej skłonni do pozostawienia Ci recenzji, jeśli zapytasz o to we właściwym czasie. Ale musisz wziąć tę opinię na prawdziwy wgląd i zastosować ją do swojej strategii. osiem. Śledzenie wyników zespołu. Jeśli chcesz, aby Twoja strategia obsługi klienta była stale skuteczna, musisz śledzić jej wydajność w czasie. Klienci zawsze szukają największego zwrotu za swoją złotówkę i są gotowi zwrócić się do konkurenta, jeśli uważają, że mogą uzyskać lepszą ofertę lub bardziej niezawodną obsługę. Najważniejsze prakty- praktyki strategii obsługi klienta. Dotrzyj do grupy docelowej. Zaoferuj wygodną obsługę klienta. Bądź konsekwentny w działaniach obsługi klienta. Udoskonalanie produktów i usług w oparciu o opinie klientów. Zapewnij wygodę przy zakupie produktów. Tworzenie osobistej i cyfrowej personalizacji. Skoncentruj się na prostocie i łatwości obsługi. Przejrzyj elastyczność swoich kanałów komunikacji. Skorzystaj z, automa- z automatyzacji i sztucznej inteligencji. Bądź proaktywny. Angażuj się w słuchanie społeczne. Zaimplementuj rutynowe szkolenie zespołowe.
Tekst ma być klarowny, a nie prosty. W Szwecji prosty styl pisania określa się słowem klarowny. To chyba lepsza metafora. Tekst ma być klarowny, a nie prosty. Później jednak w projektach prostego języka pojawiają się problemy mentalne czy psychologiczne. Wiele osób czuje, że traci swoją najskuteczniejszą broń. Budowanie prestiżu i autorytetu przez język. Czy do każdego możemy mówić i pisać prostym językiem? Nie. Użycie standardu prostego języka zależy od dwóch czynników: trybu lektury i grupy docelowej. Jeżeli chodzi o tryb prostego języka, używa się wyłącznie w trybie przymusu, czyli wtedy, gdy sami nie wybieramy tekstu do czytania, ale narzuca nam go instytucja. Chodzi na przykład o pismo, umowę czy stronę W W. Nie wolno go za to używać w trybie czasu wolnego. Tu teksty powinny być trudniejsze, nawet nieco ponad nasze intelektualne siły, byśmy mogli się rozwijać. Pierwsze kryterium dookreśla jeszcze kwestia grupy docelowej. Prostego języka używa się wyłącznie wobec osób, które mają trudności z przetwarzaniem informacji ze względu na ich nadmiar, poziom skomplikowania czy słabe kompetencje czytelnicze. Dlaczego język firmowy niewiele różni się od języka urzędowego? Niestety wpadliśmy w pułapkę historii. Z powodów zaborów okupacji okresu P R L polszczyzna publiczna nie rozwija się naturalnie. Nie wydzieliły się też dwa podstawowe w państwach demokratycznych style formalne, urzędowy i biznesowy. Najgorzej miały firmy, które w P R L były faktycznie urzędami: banki, ubezpieczyciele, firmy energetyczne i telekomunikacyjne. Słowo prosty jest bardzo podobne do słowa prostacki. Przy pierwszym kontakcie z prostym językiem jest tak rzeczywiście, ale to nasza cecha narodowa, mylenie wyrazów wyglądających podobnie. Osoby, które mylą prosty z prostackim, zapewne mają też problem z działaniami wobec strychu. Adaptujemy go czy adoptujemy. I pewnie z odróżnieniem epilacji do depilacji. W Szwecji ten styl pisania określa się słowem klarowny. To chyba lepsza forma. Tekst ma być klarowny, a nie prosty. Witaminy dla e-commerce. Pięć niezawodnych sposobów na podkręcenie sprzedaży. Wydaje Ci się, że posiadanie własnej witryny i obecność w mediach społecznościowych czyni Twoją organizację nowoczesną? Masz rację. Wydaje Ci się. Według analityków Accenture wchodzimy w epokę postcyfrową. To, co kiedyś w sieci robili tylko najlepsi, stało się obowiązującym standardem. Są jednak rzeczy, o które należy zadbać, żeby kurierzy przez sen recytowali adres Twojego sklepu. Ich wdrożenie to gwarancja sprzedażowego wzrostu.
Wiele kanałów, jeden cel. Dla firmy zajmującej się handlem posiadanie własnego sklepu online jest rzeczą niemal oczywistą. Samo zbudowanie własnego systemu e-commerce nie jest dziś szczególnym wyzwaniem technologicznym. Prostota założenia sklepu to tylko czubek góry lodowej, za którą kryje się popularność sprzedaży w internecie. Siła dobrego słowa. Marilyn Monroe powiedziała niegdyś: nieważne, co o mnie myślą, ważne, żeby mnie kochali. Hasło to przez lata działało niczym paradygmat branży reklamowej. O ile wciąż doskonale sprawdza się ono w świecie celebrytów, o tyle w przypadku firm i produktów to nic innego jak wizerunkowe harakiri. Współczesny konsument to osoba doskonale poruszająca się po sieci, która sprawnie i szybko weryfikuje informacje. Zaufanie, renoma i rekomendacje to czynniki, które decydują o naszym sukcesie. Content jest królem. Odtwórca wielu kultowych ról Jerzy Stuhr wiele lat temu zaśpiewał w Opolu swój kultowy szlagier Śpiewać każdy może. W dzisiejszych czasach każdy może również pisać. Jednak w tym przypadku na przekór słowom piosenki ważny jest efekt, a nie proces. Kreacja treści nie jest rzeczą prostą. Jak na dłoni widać to w przypadku wartościowych i angażujących komunikatów. Do ich tworzenia potrzebny jest nie tylko, nie, potrzebna jest nie tylko kreatywność, lecz również odpowiedni warsztat. W poszukiwaniu straconego klienta. Czy jest coś gorszego niż porzucony koszyk zakupowy? Oczywiście. Wiele porzuconych koszyków. Portal Statista szacuje, że w dwa tysiące dwudziestym drugim roku blisko dziewięćdziesiąt procent zamówień nie doczekało się finalizacji z powodu braku ostatecznej decyzji internauty. Nie oznacza to wcale, że romans klienta ze sklepem internetowym w tym momencie dobiegł końca. Wykorzystując nową technologię, dane pozyskane przy odwiedzeniu witryny oraz źródeł zewnętrznych, takich jak na przykład hurtownie Audience Data, możemy namierzyć naszego uciekiniera w czeluściach internetu, serwując mu kampanię retargetingową. Strategia ta polega na czasowym podążaniu za internautą, który odpowiada określonej przez firmie charakterystyce. Ma ona za zadanie nakłonić go do sfinalizowania porzuconej transakcji. Kalendarz premier. Stosuj narzędzia, które pozwolą Ci skupić na sobie uwagę odbiorcy i budować pozytywne napięcie. Jeśli regularnie wprowadzasz na rynek nowe kolekcje, produkty lub sprzedajesz asortyment sezonowy, strategia kalendarza premier może pomóc zarówno w tworzeniu popytu, jak i angażowaniu klientów.
Rozwiń swoje strategie cross-sell i upsell. Inwestujesz krocie w banery i reklamy, a zapominasz całkowicie o tym, co znajduje się wprost pod Twoim nosem. Produkty powiązane odpo- odpowiadają za około trzydzieści pięć procent transakcji w największych marketplace'ach świata, takich jak Amazon. Pamiętaj, że nie musisz ograniczyć się do sprzedaży na tej platformie. Zainwestuj we wdrożenie cross-sell i upsell we własnym sklepie internetowym, wyświetlając informacje o powiązanych produktach każdej stronie na różnych etapach procesu zakupowego. Jeśli Twoja strategia jest tak duża, że nie mieści się w załączniku, to znaczy, że jesteś na dobrej drodze. Nie ograniczaj się do jednej platformy handlowej czy kanału komunikacji. Powtórzę to. Macki Twojego sklepu powinny sięgać wszędzie tam, gdzie przebywa potencjalny klient. Narzędzia. Bitly. Bitly to narzędzie, które tworzy skrócone linki do śledzenia, śledzenia wydajności Twoich treści po ich wypromowaniu. Jeśli utworzysz niestandardowy, krótki link dla każdej kampanii promocyjnej, możesz śledzić, co działa dobrze, a co nie. Kolejne narzędzie ColorZilla. Dzięki ColorZilla możesz odczytać kolor z dowolnego miejsca w przeglądarce. Szybko dostosować ten kolor, kolor i wkleić go do innego programu. ColorZilla pozwala uzyskać kolor dowolnego piksela na stronie. Możesz także wybrać kolor z palety i uzyskać kod C S S dla każdego koloru.
To tyle w dzisiejszym Ecommerce News. Zapraszam Was do kolejnego odcinka. Jeśli macie jakieś pytania, jeśli, jeśli chcecie, żebyśmy pisali, mówili Wam o jakichś konkretnych tematach, napiszcie nam w komentarzu, na jaki temat byście chcieli usłyszeć w kolejnym newsletterze i na pewno to zgłębimy i Wam bliżej to omówimy w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, do zobaczenia. Cześć.